Cześć kochani. Dzień dobry. Mam nadzieję, że dzisiejszy poranek upływa Ci szczęśliwie i przyjemnie. Eee, kochani, dzisiaj przyszłam z takim tematem. Może masz jakiś cel swój śmiały. Eee, cel, który jest wartościowy dla Ciebie. Może jakiś cel finansowy, może jakieś podróże, może jakieś wakacje, może nowe miejsce do mieszkania, jakkolwiek lub cokolwiek innego, co jest wartościowe dla Ciebie, czego pragniesz. Też nie musi być tylko materialne, to może być też oczywiście jakieś przedsięwzięcie, relacja, to czemu Ty nadajesz wartość. I na przykład widzisz to już przed sobą. No ale na przykład powiedzmy, że cena tego domu jest wysoka. O, powiedzmy, tak to nazwijmy. Widzisz, że to jest, no jak, jak się z tym, jak się z tym układać? Dzisiaj mamy tak, jak sobie do tego podejść? Eee, to wiesz co? Ja tu widzę na razie takie, takie przesłanie, że jeśli Ty już te wartościowe pragnienia czujesz i widzisz, albo o nich myślisz, albo one nawet się pojawiają na horyzoncie u Ciebie, to znaczy, że w Twoim wnętrzu, jakby można powiedzieć, w Twojej energii zaszła jakaś zmiana, to duża zmiana, to jest koło fortuny, czyli taka zmiana, koło się obraca. Powiedzmy, że jeśli byliśmy na dole, to będziemy teraz na górze. E, czyli zmiana, zmienia się Twoje postrzeganie obfitości, bogactwa, tego, na to, na co Ty sobie chcesz pozwalać i na, co, na ile sobie pozwalasz. I to już jest dla Ciebie gotowe, to znaczy Twoja energia Ciebie będzie do tego wołać do więcej. Właśnie może do większego domu, może do wyższych zarobków, może do wartościowego czasu, wartościowych relacji i tak dalej, i tak dalej. I to już jest postanowione. To znaczy powiedzmy, jeśli Ty już tą e, jakąś ulubioną e, rzecz, czy na przykład ten domek, Ty już to widzisz, to znaczy, że to jest dla Ciebie. Natomiast w tej chwili to, co się wydarza na dzisiaj, to jest, popatrz, dwa baranki się mierzą ze sobą. E, Ty tak naprawdę sama sobie albo samemu sobie wchodzisz na łeb e, i tu jest jeszcze jakaś walka, to znaczy można powiedzieć ta, ta wersja Ciebie, te myśli, te przekonania, które mówią, nie jestem dość dobry, nie stać mnie na to, nie poradzę sobie z tym, nie zasługuję na to, albo muszę na to zasłużyć, to ona tu jeszcze troszeczkę się miota.
Otwórz się. Tu mamy kartę świat. Otwórz się na to. Otwórz do tego rączki, do tego, co tam jest. I to Ci pomoże. A te wszystkie wymagania w Tobie, te jakieś opory i tak dalej, to to jest tylko głowa. To Ci mogę powiedzieć. A na dzisiaj, widzisz, <clears throat> to jest trochę tak, że mm, całe wyzwanie stworzenia na przykład tej nowej przestrzeni w życiu, czy nowego, nowej pracy, nowej relacji, czy zmiany w relacji, polega na tym, że jak walczysz z tym stanem obecnym, który Ci się nie podoba, z tymi okolicznościami, to dostajesz więcej oporu z tamtego miejsca. I chodzi o to, żeby zabrać się całkowicie, zabrać całą swoją energię od tego, co Ci przeszkadza, co Ci blokuje, co już na przykład nie jest Twoje. Zabrać się stamtąd. Jak się chcesz przeprowadzić, to zacznij się pakować pomału na przykład. To wystaw stare mieszkanie na sprzedaż. Też już. Też, też już możesz to zacząć robić. Zacznij się pozbywać tego, co Cię blokuje i całą energię, właśnie, całą energię wkładasz w to nowe. Po prostu. Całym sobą tam już jesteś. No i to wtedy przychodzi do Ciebie, jakby było naj, największą oczywistością, że zawsze było Twoje. E, jeśli chodzi o sprawy materialne tutaj, mm, to Ty sobie, kochanie, poradzisz, bo Ty sobie radzisz już bardzo dobrze. I teraz tak, e, jeśli Ciebie miotają się w Twojej głowie pytania, bijesz się z myślami, na przykład, czy Cię będzie na to stać, to tak będzie Cię stać. Po prostu wypływasz na szersze wody w tej chwili. Dziewiątka monet mówi o, o osobie bardzo samodzielnej finansowo, ale też atrakcyjnej w sensie również energetycznym, to znaczy w sensie swoich, swojego poziomu swoich emocji, swojego poziomu mindsetu, rozumiesz, to jest wszystko taka, tutaj Ty jesteś zaproszeniem do więcej i zacznij to tworzyć po prostu. To trzeba sobie będzie trochę tutaj wyrzeźbić, ale też, no widzisz, um, Tak jak Ci się udało może zrobić dotychczasowe osiągnięcia, czy dotychczasowe rzeczy, to to też Ci się uda. A trójka monet jest kartą właśnie włożonej pracy, pewnego wysiłku, wytrwałości, jak i również współpracy e, i współdziałania. Mhm. E, czyli wysiłek, jeśli tutaj, jak już puścisz ten opór, to pracę, wysiłek możesz włożyć w to, żeby, żeby po prostu spokojnie iść naprzód. Czy coś jeszcze by nam tu chciało powiedzieć? Mm. Nie trzymaj się, nie trzymaj się tego, że ci zabraknie, że ci może zabraknąć, wiesz? Tutaj, wiesz, życie lubi flow, pieniądze lubią flow, miłość lubi flow, to znaczy w sensie, że to wszystko jest cały czas w przepływie i jak my się staramy, na przykład obawiamy się mm, wydać pieniądze na siebie, powiedzmy, to blokujemy ten przepływ, żeby przyszło do nas więcej. Jak zaczynasz wydawać na siebie, to wysyłasz w przestrzeń taką ładną informację, że cię stać, że ciebie stać na wszystko. trzy D natychmiast zaczyna ci to potwierdzać. No i zobacz, to ci się uda. Masz tutaj dziesiątkę monet. Eee, czyli to jest jakby twoje dziedzictwo. To, to, o czym ty marzysz, to już jest, można powiedzieć, tobie dane. Mm, no. E, jest to też jakieś takie poczucie właśnie zasługiwania na ten dobrobyt. Pomyśl też, ile fajnych rzeczy wyniknie dla ciebie z tego, że ty będziesz to miał i też dla innych ludzi, dla ludzi wokół ciebie. To cię może tutaj trochę też dodatkowo zmobilizować. I wiesz co? To są małe arkana, czyli ten czas też nie jest długi. To może być dziesięć dni, może być dziesięć godzin, może być dziesięć tygodni co najwyżej, ale to nie jest przedsięwzięcie, nie jest sprawa, o którą pytasz, to nie będzie trwało nie wiadomo ile. Rada na teraz, arcykapłanka, słuchaj instynktu, leć za instynktem, za intuicją, daj rzeczom czas, weź się tak, do takiej pracy, wiesz, w codzienności po prostu, nie poddawaj się. Czy słońce, czy deszcz, my się nie poddajemy. Eee, I nie skupiaj się, widzisz, miecze, trójka mieczy to są te miecze, które sobie sami wbijamy, miecze myśli. Nie skupiaj się na tym, że ci czegoś brakuje i nie skupiaj się na tym, czego ci brakuje i się tym, przestań się tym frustrować. Tyle. Dla osób, które faktycznie też mają teraz taki etap dbania właśnie o swoje zaplecze też ziemskie, czy na, na etapie nowego domu, mm, rodziny może, może ciało. Zapraszam, za dziesięć dni będę robiła webinar w tym temacie. Warto się temu przyjrzeć, warto też dostać narzędzia do, do, do pracy, do, do, do rozwoju e, tych tematów w swojej codzienności, w zaciszu domowym. Także polecam, możecie pisać już też w tym temacie do mnie. E, Lada moment już też napiszę na ten temat jakąś notatkę, bo też już mnie tutaj ciśniecie. I też dobrze ciśnijcie mnie. E, także mm, zobaczymy się wkrótce. No i co? A ja z kolejnym czytaniem tutaj wpadam do Was, jak mnie natchnie. I na pewno to będzie niebawem. Do zobaczenia. Udanej niedzieli. Buźka, pa!